Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem dzisiaj, to jest odcinek z gry Tomb Raider, no i dzisiaj dalej sobie badamy tutaj. Chwila, tego budynku tam nie było, no autentyko, nie? Tam tak czy jak nie dostanę się, bo nie mam shotguna, więc nawet nie mam co próbować, bo, no wiecie, wiadomo, mógłbym sobie tak, nie? A ja sobie już to wbiję tak na potem. O, stąd mógłbym się dostać tam, dobra, light, ale chcę sprawdzić, bo ten samolot teraz tutaj wszystko zniszczył. Ja może coś dodatkowego tutaj znajdę. O, ja jebik. Dzik. Dzik jest zły. Gdzie to mogę przyczepić, tak żeby mi się fajnie, fajnie było, fajnie? Nie, to jest głupie, dobra, to było głupie. Zbadałem tego dzika? Wziąłem z niego? Ja wziąłem, dobra. O, jeszcze dwie części będziemy mogli ten, no. Ulepszyć. O! Jak to idzie ładnie. No, i to wcześniej było tutaj do wzięcia, tylko że nie potrafimy tam dojść wtedy.
Ha. Ktoś często spoglądał na to zdjęcie. Było wielokrotnie składane i rozkładane. Nigdy nie wrócił do domu. Ta wyspa zabrała życie tak wielu ludziom.
No cóż. Amunicja weźmy. Full, dobra. Sprawdźmy, czy tutaj coś jeszcze jest. No, dokładnie to jest to, co które chciałem wziąć, ale niestety nie wiedziałem jak. Dobra. Czy nawet dobrze tu zszedłem. W sumie. Patrząc na to z tej strony. Tego wciąż nie... Chociaż teraz to będę mógł podpalić, bo... Ja. Teraz mi się uda podpalić. Patrzcie, jak to się teraz robi. Teraz bierzemy tak.
Haha. Dodatkowe surowce. Tak to się kurde robi, dobra. O, jeszcze więcej amunicji, ale fulla mam, no. Bardzo dobrze tu szedłem, naprawdę, bardzo dobrze. Dobra. Możemy spróbować dalej tą wioskę w górę.
Ach, jest i flara.
A tamten typek to mnie zauważył, gdzie on zniknął.
Chodź! Musimy wracać.
Zamknij się i daj mi skończyć. Dobra, chodźmy.
Jaka będzie pierwsza rzecz, którą zrobisz, jak opuścimy tę wyspę?
Zjem coś dobrego.
Cholera! Tak! Co to?
Double kill. Kurde, kocham Explore. Naprawdę. To jest miejsce, do którego się wcześniej nie dostaliśmy, więc... A nie, dobra. Bylim tu. W sumie tu mogłem się nawet wcześniej dostać, tak? Bo tu jest skała do wdrapania się, nie? No tak. To czemu? Ja wcześniej do tej wioski w górach nie poszedłem. Coś na pewno mnie tutaj blokowało. Ja wtedy przez ten most, ja dokładnie, dobra. Czemu tam nie przeskoczyłem wtedy? Może to było zablokowane wcześniej? Nie pamiętam.
Bunker. Znaczy grobowiec. No to pójdźmy. Jeśli to jest ten, co myślę, to trochę będę się przy nim męczyć. O. No. Tak, to jest to miejsce. Tak. To chyba nieciekawie. Jest to jeden z grobowców, których naprawdę bardzo się męczyłem. Tak. I teraz, co mamy dodatkowego do łuku teraz? Większa szybkostrzelność do łuku? No, oczywiście, że tak. Pistolet już jest na full. Na razie, póki co. No to dwa magazynki będziemy szybciej sobie ładować. Styka. Chyba łuk zmienił swój wygląd. Chyba, nie wiem, <laughs> tak mi się wydaje. Ostry wiatr, ostry.
O, to była kiedyś część Yamatai.
O tak. Robimy pierwsze to tak. Teraz szybko po to. Kurde, za wcześnie. Teraz musimy to szybko do góry. Teraz! Nie.
Muszę dobrze wymierzyć moment.
No, bardzo dobrze. Tutaj trzeba...
Ja wiem, co ja mam zrobić, ale...
Muszę dobrze wymierzyć moment.
No, idealnie, co do sekundy. A! Ach. Muszę policzyć czas, kiedy to się otwiera, jak zamknę. Po 18 sekundach to się otwiera obydwie. Dobra. 18, no. No co to ma być?
Muszę dobrze wymierzyć moment.
Oh, fuck! Ja tego momentu nigdy nie wymierzę chyba.
Musi być jakiś sposób, żeby podnieść ją wyżej.
No czemu ona się tego nie łapie tak jak powinna, no? Bo jakby na tym stał, to tam bez różnicy, to się wtedy nic nie stanie. A jakbym to podniósł od razu? Wtedy to aż tam dosięga, nie? Ale wiadomka, że ja nie doskoczę. Chyba że mam pomysł. Po prostu podskoczę w tym momencie, kiedy to się drugi otworzy. Ale nie w tą stronę, Lara, what the fuck?
Muszę dobrze wymierzyć moment.
O Boże. Ja wiem, o co chodzi, no.
Muszę dobrze wymierzyć moment.
No i... <laughs> Policzę czas, kiedy otwiera się to drugie. Bo kurde, nie potrafię wyczuć momentu. Znaczy, otworzę pierwsze, to tam walić już. Muszę poczekać, kiedy otworzy się drugie. 12 sekund. Co? No przecież jeszcze nie teraz!
Muszę dobrze wymierzyć moment.
Miał być 12 sekund, a nie 9. Jajewis, to ma swój własny czas. No to nie ma opcji, żebym ja to liczył nawet. A tam jest strasznie, a tam jest mapa, kurde. No nie pyknie, no nie pyknie, no. Chyba, żebym się na tym zawiesił, albo co? Spróbuję. Gdybym na tym wisiał, to powinno mnie wydupić. I to ostro. Ale nie w tą stronę, co trzeba. Może gdybym był odwrócony w drugą. Nie wiem, no trzeba coś wypróbować, no kurde, no. To jest tak trudny moment, że ja pierdzielę, nie? Chyba, że po prostu podskoczę do tego. No. Nic, nic, kompletnie nic. Nic, co się nie dzieje z tym, nic.
Ale gdy mnie nie ma, to no to do góry to idzie, no wiadomo, ale... Ja po prostu nie zdążę tego się chwycić. Znaczy, to mi się udało teraz, ale nie poleciałem nawet do góry.
Musi być jakiś sposób, żeby podnieść ją wyżej.
No, to nawet nie poleciało, jeszcze teraz nawet nie chwyciłem tego. Chwila, moment. Coś mi nie pasuje, bo to nawet nie leci tam, gdzie trzeba. Ja się nie zdążyłem tego nawet chwycić wtedy. I czy to od razu poleci? Czy to poleci tak wysoko, jak ja myślę? Nie! Czyli na odwrót. Pierwsze to trzeba podnieść. Gdy tam poleci w pizdu do góry. Nie. Teraz to podnieść. Tak. Tak, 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 dokładnie. Tylko muszę zdążyć skoczyć. Dobra.
Muszę dobrze wymierzyć moment.
Albo po prostu stać na tym, zobaczymy. Dupnij. Nie! I leciałem do góry dalej. Mogłem poczekać. Boże święty. Dobra. Szybko. Jest! Sukces. Udało się. Ja pierdzielę, taka męka.
Piękne. Czy to była część większego kompleksu ruin?
O ludzie.
Jest. O, jedna na trzy części broń krótka. Tak, znaleziono mapę geoskrzynek, tak? Tak. Samych geoskrzynek, nie, artefaktów też. Widzę. Tak. A ja się już po to wracać nie będę, nie? Tylko to, co będę miał oczywiście po drodze. Czyli tutaj to oczywiście będę łapał. O. Tylko geoskrzynek. Mam drugi poziom już. Potrzebuję uzyskiwanie strzału. To umiem. No to bierzemy. Będą się podświetlać te rzeczy z daleka. Git majonez. Wiem, nie musisz mi mówić. Gro. O. Tam coś jest. Jak ja tam dotrzeć mam? Chwila, moment. Oho, dobra. Tam jeszcze są jaja. Chociaż... Wow, i tam... O Jezus, ale tam rzeczy znalazł. No to ja muszę się tam się cofnąć. O, fuck. Tak też może być.
Amerykańscy żołnierze na pewno nigdy by ich nie porzucili. Nie sądzę, żeby uszli stąd z życiem.
O właśnie. Dobra, tak też mogłem zejść, no. Jest coś wartego uwagi jeszcze? Chyba nie. Dobra, się tu wrócę spokojnie. Cholera, tyle tutaj rzeczy to jest do zbadania. To jest horror. Taki fajny horror, ale... Tam nie dolecę, nie ma opcji, dobra. I to tu. Do jego skrzynkę. Tak już ukradłem. Dobra. To jest jego skrzynka, ja? Może kiedyś tam zejdę na dół. Albo tam już nawet na dole byłem, ale to nie wiem nawet. I okej. O. O, dzienniczek.
Już czas, żebym opuścił tę przeklętą wyspę. Dość już widziałem Yamatai. Nie znajduję wytłumaczenia dla mocy, którą włada Słoneczna Królowa, ale nie pochodzi ona z tego świata. Tak jak podejrzewałem, wiedziała o moich zamiarach od chwili, gdy postawiłem stopę na tej ziemi. Manipulowała mną, bawiła się, żeby sprawdzić, jakich informacji poszukuję, ale zawsze wiedziała. Jeśli zdołam ujść z życiem z tego miejsca, muszę ostrzec mojego pana. Ostrzec go, że powinniśmy za wszelką cenę trzymać się z dala od Yamatai. Jeśli chcemy zyskać dostęp do jej mórz, musimy zapłacić wszelkie daniny, jakich zażąda, ale nigdy nie powinniśmy jej rozgniewać. To doprowadziłoby nas do upadku. O innych rzeczach, które widziałem, o tych mrocznych koszmarach, nigdy nie powiem ani słowa.
No cóż, widać, że to Yamatai jednak jest nawiedzony. Są jest jajo do wzięcia. No. Co teraz? Tu. Z powrotem.
Tutaj musimy naprawdę niezły skok wykonać.
Muszę się tam dostać.
Znaczy, nie. Ohohoho. Czy coś tu jeszcze jest do wzięcia interesującego? Tam na dole są jakieś ścieżki, ale tam to nawet nie wiem, jak się dostać. Chociaż... Jakbym przeskoczył do wody na główkę, to może by coś z tego wynikło. Czy ja tam na dole byłem? Chwila, moment. Gdzie to się zaznaczy? Jak się... Tu jest. Muszę dostać z powrotem tam. Tam jest dokument. A ja go chcę. No dobra, cóż, ale w tym odcinku tyle. Myślę, że wam się podobało i zapraszam do kolejnego odcinka z Tomb Raidera. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej, bye.